Czekaj, tutaj. Teraz to Kubiks. Na żywo.
Ej, ja mam pytanie, a wiesz, co to jest Gucio Enjoyer jakiś?
No zrobiłem go dzisiaj kilka razy.
Ja chyba wiem, ja chyba podejrzewam, kto to jest.
Czekaj, tutaj.
Ale nie jestem tego pewien.
Teraz pokaż mi, jak to będzie wyglądać na YouTube.
Czekaj. Luke SS, czekaj. Luke SS. Tak Tutaj tylko to widzimy, no i dobra. I możemy sobie latać, no. Ty sobie tam streamuj. Ej, po 5, na 5, za 5K masz na ręku serce, 5.
Kupuję.
Kupiłbym, ale no, nie mam konta.
Kupiłem już. Dobra, czekaj, jak to wygląda na streamie? Czekaj. O kurwa.
Poka-
Czekaj. O ja pierdolę. Zobaczmy to w tym.
Źle? Tak źle czy tak dobrze?
Tak źle, w chuj źle.
<laughs> MSG. Nie, gracz.
Muszę, chyba będę musiał wyłączyć tego, czekaj, a po prostu tego. Bez Discorda, czekaj, bo nie wiem, czy będę musiał opuścić Discorda. Czekajcie, kurwa. Ty, obecnie chyba chciał. Dobra.
O! Coś chyba zaczyna trybić. Yo, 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 siema, siema. Pokażcie mi, jak to teraz wygląda. O, dobra. Jakoś teraz działa. Dobra. Dobra. Live. Kanał Tojakubiks. Losowania. Top. Donate. Od ilu donate można wysłać? Czekaj, zaraz ci powiem. Nie, chyba od 2 zł albo od dwójki jakoś. Od dwójki, no. Chyba tak, no. Jak dobrze pamiętam, od dwójki. A, to donate, to czekaj, tylko zrobię. Tu. No kurwa, dobra, muszę to tutaj zrobić. Przechwytywanie ekranu. Dobra, tak. I teraz to jest to. To donate. Dobra, ile? Jak będzie 30k.
Tipply jeszcze, Tipply. Ej, nie, dobra, muszę jeszcze Tipply odpalić. Będzie wszystko grało jak kiedyś. Teraz działa? No. To co tutaj, o. Dobra. Zrób lepsze tryduszka top donate. Nie, no 2 złote to i tak za 30 koła to jest dobra cena. To i tak jest dobra cena. Ej, dobra, ja mam jakiś pokaz slajdów, co to jest? Czemu jakiś pokaz slajdów śmieszny? Ej, dobra.